Noż kur... Znowu kamień.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, kwadratowych monet i...
Żadnych rozmów z więź... Czego?
Mogę z nim pogadać?
Jesteś w porządku. Słyszałem, że pomagasz naszym. Gadaj se. Tylko się streszczaj. Byle setnik nie widział, bo jajca urwie.
Blede. Wadgern? Czego chcesz?
Informacji. To przeze mnie zostałeś złapany.
Nie rozumiem.
To ja uprzedziłem Iorwetha o zdradzie królobójcy. Dzięki mnie twój wódz żyje.
Kłamiesz. Nie jesteś jednym z nas.
Nie mówiłem, że jestem. Nie interesuje mnie ani wasza walka, ani ludzi. Mam swoje cele. Ścigam królobójcę i potrzebuję informacji. Pomożesz mi?
Znasz starszą mowę? Nie chcę nic zdradzić Duan.
Mhm.
De terra random hest. Have the sale mais heb de mevenslecht.
Sierth.
Et tet verleto kemest herte denver neavert. Erd drech eb Duan. Serit et egen vadgern este. Den arton eg vert. Vise egen. Erle egen. Ken hetmer. Den daremendinf. Dachmemert.
Kentene derme hest.
Den selle. Vede sale ene sedei. Nea seddenert. El.
Nea teme, nea sejere, eleser.
Meken. Behetet feine cert. Serit nea ure senehet. Ertea pegen gerte set enet retuan, kaem hest et erne mötte derm.
Redde? Kedible es redde vardnel.
Vesenet retuan de renne henselt, gerle verte henne. Den derme elste ter henne, nea eserte. Nen merse sea hert.
Vesene trenetes.
En hert heb kien es me get werd. Si es et a keine diable eb es arte geret. Kiens techt trech.
Veseme trich gleit. Vekele lech. Tene heset seme.
Nema hert, es te vert hepen kenest.
Quentisken.
Den ken me til merdore. Dore öb vadgern.
Wafeil.
Ken alle hein linge vadgern?
Nemesecht.
Egen et serit es elken. Es elken er. Vetene mecht Gwynblade. Sites teb ketes entrecht vines. Wafail.
A ty ciągle monet szukasz.
Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, do prowadzenia.
Nasłuchałeś się wrażej
Czego chcesz, Wiedźminie?
Pokerek? To z kim mam wygrać?
Jakbyś wy...
A jeśli ona...
Czego chcesz, Wiedźminie?
Brałeś udział w bitwie?
Ano, brałem i nie chcę do tego wracać.
Tam na polu duchy poległych w bitwie toczą walkę. Zabijają się i zmieniają w draugiry. Aedirnczycy, Kaedweńczycy, twoi kumple też. Chcę im pomóc, ale muszę się dowiedzieć, jak przebiegała bitwa.
Ech, zaraza. Słuchaj, bój rozpoczął się po południu. Bura szła w pierwszym natarciu. Wpadliśmy w pułapkę, odcięli nas od głównych sił i zdziesiątkowali. Pieprzeni zwiadowcy i Sabrina Glevissig, która miała sądować pole walki. W tym czasie bitwa trwała już w najlepsze. Wszędzie tam, gdzie widzisz te przeklęte bruzdy. Wszędzie tam walczyli ludzie. Edirnskie linie chwiały się parę razy, ale nie mogliśmy ich złamać. Wszystko przez Seltkirka. Tak, my mieliśmy domokrążce, oni mieli Seltkirka z Gulety. Rycerza bez skazy. Pierwszy miecz Aedirn. Pojawiał się wszędzie tam, gdzie nasi przeważali i odwracał przebieg bitwy. Wtedy do boju ruszył sam Vandergrift. Spotkali się z Seltkirkiem w samym środku pola bitwy. To było starcie tytanów. W końcu domokrążca zasiekł Seltkirka, rozerżnął rycerzyka od jajec pod ziemię. A wtedy z nieba spadła śmierć. W powietrzu latały kawały rozpalonej ziemi. Cała dolina stała w ogniu. Przeklęta magia przeklętej wiedźmy. Zawdzięczam życie kapłanowi Krestowi, naszemu kapelanowi. Wyprowadził mnie z bitwy i wrócił po innych chłopców. Miał medalion chroniący przed ogniem. Wyprowadzał wszystkich, Edirnczyków też. W końcu i jego dopadły płomienie.
Służyłeś w Burej Chorągwi.
A jakże? Henselt nie miał lepszych wojaków i nie będzie miał. Gdyby nie my, pod Brenną nie byłoby zwycięstwa.
Nie widziałem w obozie tego oddziału.
I nie zobaczysz. Nie ma już chorągwi. Chorąży Eckhart Hennes i po raz ostatni poniósł sztandar do boju.
A G Glevissig?
Gorzej! Edirńska piechota psie krwie! Bura chorągiew, duma Kaedwen straciła swój sztandar i prawie wszystkich ludzi. Domokrążca, gdy nas odcięli, nie wysłał posiłków, sukinsyn. Bura ma się utrzymać, Bura bywała już w gorszym gównie, Bura da sobie radę. Siedmiu Edirńczyków na każdego z nas.
Nie daliśmy kurwa rady. Dwustu chłopa poszło w bój, wróciło niecałe siedemdziesiątek. Ale na tym się nie skończyło. Do dziś przeżyło zaledwie kilkunastu. Chłopcy nie dawali sobie rady. Samobójstwa, woda ognista, fistech. Kilku poszło grabić na gościńce. Skończyli na szafotach lub w przydrożnym rowie. Wspomnienia też potrafią zabijać, a żołnierz nie wie, jak się przed nimi bronić.
Muszę znaleźć ten sztandar.
Ponoć spoczywa w katakumbach pod Vergen razem z kamratami. Jeżeli tam pójdziesz, dam ci mój bobrzy kołpak. Tam jego miejsce.
Pamiętasz, co było przed bitwą?
Sforsowaliśmy Pontar trzeciego dnia po przesileniu jesiennym. Aedirnczycy już na nas czekali. Rozwinęli długą linię pod tamtymi wzgórzami. Pamiętam proporcje Vengerbergu, Aldersbergu, Gulety, rycerstwo, pancerna piechota, chłopi i wergeński hufiec krasnoludzki. Wszyscy poza królem. Było ich ponad pięć tysięcy. Generał Vandergrift, głównodowodzący wojsk Kaedwen, miał niecałe cztery. W tym elitarne niedźwiedzie łby, pancernych z Ard Carraigh i osławione białe lisy z północy. Poza tym byliśmy my, Bura Chorągiew, weterani spod Brenny, znienawidzeni przez Aedirnczyków bardziej niż morowa zaraza. Ale przede wszystkim mieliśmy Vandergrifta domokrążcę. Może i był z niego kawał skurwysyna, ale na wojnie to on znał się jak nikt.
Byłeś pod Brenną?
A tak, nacięliśmy tam czarnych łbów jak nigdy. Kiedy włączyliśmy się do bitwy, na lewej flance Redańczycy byli w rozsypce. To samo z temerskimi hufcami na środku. Przybyliśmy w samą porę. Nilfgaard miał Menoke Horna. To był wódz. Wszyscy bali się go jak ognia, ale udało się.
Co się z nim później stało?
Nie chciał uciekać, więc go zaszlachtowali. Chociaż nikt nie wie kto i nikt nie znalazł trupa.
Byłeś pod Brenną?
A
Wspomniałeś o kapłanie.
to był naprawdę równy chłop. Był z nami cały czas. W czasie marszu, w koszarach, obozach i bitwach. Między prostymi żołnierzami. Freja dała mu medalion chroniący przed ogniem. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale wyprowadził mnie i wielu innych.
Kto ma ten medalion?
Król Henselt. Widziałem go u niego. Nie wiem, jak trafił w jego ręce, ale to na pewno ten medalion.
Dzięki, Zywik.
Widać, że kochacie waszego króla.
Jest jak ojciec. Podejdzie, pogada, po ryju poklepie, imiona pamięta, ale niełatwo sobie na to zasłużyć. Trzeba się w boju wykazać. Mogę się pochwalić, żem już trzykrotnie był wyróżniony.
To wielki zaszczyt dla tak skromnego żołnierza.
Ostatnio raz było, jakeśmy to już szli. Chłopek zatruł swoją studnię. Kilku zmarło, wielu chorowało. A wficikowałem tę wioskę. Król był zadowolony, bo pokazówka była taka, że nawet nasi się bali i dwa dni było bez burt. Podszedł do mnie, walnął mnie przyjaźnie w brzuch, zaśmiał się i powiedział: Niezły z ciebie skurwiel! Gdybyś nie urodził się na świńskim gnoju, byłbyś pewnie królem! Taki on już jest. Ludzki, potrafi okazać serce.
Będę uważał na ogień. Bywaj.
A ty ciągle monet szukasz.
Co mam robić? Czekania aż mgła opadnie?
Wiesz co miałem ku...
Cały obóz oszalał na punkcie monet. Nic tylko ich szukają. Dorosłe chłopy z wypiętymi dupami między namiotami krążą.
Dziwoląg.
Rozmawiałeś z królem?
Informacja o odcięciu od klątwy szczególnie go uradowała.
Doskonale. Będę potrzebował medalionu kapłana Kresta. Słyszałem, że król go ma.
Nic ci nie da, dopóki nie uwolnisz go od klątwy. Tak po prawdzie go rozumiem. Masz spore szanse na zejście przy konfrontacji z draugirami.
Daj spokój, Detmold. Zwyczajnie się boicie, że zostawię was tutaj z całym tym bajzlem.
O to akurat się nie boję. Wiem, dlaczego tu jesteś. A co do króla, możesz go zrugać i zwyzywać od idiotów, jeśli taka twoja wola. Ale odradzam.
Dowiedziałeś się czegoś o klątwie?
Po drugiej stronie też jest czarodziej. Próbuje zbadać pole bitwy, a właściwie czarodziejka.
Skąd wiesz?
Po owocach ich czarów poznacie ich. Specyfika zaklęć związana z budową mózgu. Kobiety mają trochę inaczej poukładane w głowach.
To może być Triss.
Nie, Wiedźminie. Ktoś znacznie potężniejszy.
Bywaj.
Zgraja chłopów.
Witam, Wiedźminie.
Widok twego obozu musi wzbudzać grozę w sercach wrogów. Zapach na pewno.
Zwyczajne wojenne warunki, Wiedźminie. Kapusta, pot i ludzki strach zawsze towarzyszą rozwojowi wielkiego imperium.
Dzięki za lekcję historii. Z przeprawą reszty wojsk poczekasz do ostatniej chwili, jak rozumiem, królu.
Nic tak nie zmiękcza serc obrońców, jak stale rosnące szeregi wroga. Chociaż te sukinsyny z Vergen to godny przeciwnik i nie zwieją tak łatwo. Dobrze mieć sąsiada, który wie, jak się walczy.
Myślę, że ludność Aedirn jest innego zdania. Detmold raczył mi pomóc. Chyba zdołam zdjąć klątwę szybciej niż oczekiwałem.
Detale mnie nie interesują. Oczekuję efektów. A właśnie, mistrzu Geralcie, co powiesz na zlecenie długoterminowe? Ochrony na przykład.
Ochrony przed potworami? Jasne.
Doskonale się składa, bo moja znamienita osoba jest zagrożona potencjalnymi potworami.
Nic z tego.
Stąpasz po podmokłej łące, Wiedźminie. Uważaj, są na niej wyjątkowo paskudne krowie placki. Mnie się nie odmawia.
A jednak.
Kazałem ścinać za bardziej uprzejme odzywki.
Nie zmienię zdania.
Ha, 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 dobra odpowiedź. Prawdę mówią o rozmiarach wiedźmińskich przyrodzeń. Cieszę się, żeś nie ciepła klucha i swoje wiesz. Gdyby otaczali mnie tacy właśnie ludzie, a nie dupowłazy jak większość mojego dworu. <laughs> No trudno, przeboleję.
Ponoć trzeba zdjąć klątwę.
A ty ciągle monet szukasz.
W porządku?
Co mam robić?
Świetnie.
Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do szału.
No kur... Znowu kamień.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi obozuję.
Wielka polityka! Cóż nam do tego?
A właśnie, że powinniśmy mieć swoje zdanie.
Hej, co ty tu robisz?
Słyszałem, że Zywik nie może się doczekać waszego powrotu.
Kurwa, jak nie stawimy się na apelu, każe nas wybatorzyć. Pomożesz nam się stąd wydostać, co?
Przecież sami tu trafiliście.
Jakbyśmy wiedzieli, że w tej okolicy jest tyle utopców, to byśmy w namiocie na życiach siedzieli. W kręgu jest bezpiecznie, ale poza nim może być marnie.
Wrócimy razem, ale najpierw się rozejrzę. Ponoć deptanie popiołów przynosi pecha. Znowu nic. Dziwna aura. Przyjrzyjmy się bliżej. Solidny, ciosany kamień. Można rzec wielokrotnego użytku. Świece, amulety, pieniądze. Ludzie znoszą dary jak do świątyni. Świece. Śmierdzą gorzej niż onute Zoltana. Poza tym nic niezwykłego. Kwadratowe monety z rybią łuską. Spiskowcy lubią tu przychodzić. Zobaczmy. Wrażenie nienaturalnej ciszy, typowe dla intersekcji i miejsc krzyżowania się strumieni mocy. Budzi niepokój, ale jest nieszkodliwe.
Ludzie boją się podchodzić do koła. Wszystkie podarki ustawiają w bezpiecznej odległości, z wyjątkiem jednej osoby, noszącej typowe wojskowe buty kaedweńskie. Widać, nie jestem jedynym świętokradcą. Ślady zwierząt, psy, wilki, niedźwiedź, ptaki przychodzą tu jak do karmnika, ale boją się samego kręgu. Poza kotami, ich ślady są wszędzie. Zdaje się, że jeden zdrzemnął się nawet na cokole. Triss kiedyś mówiła, że koty lubią spać na intersekcjach. I oprócz smoków są jedynymi zwierzętami potrafiącymi czerpać moc. Najwyraźniej bardzo lubią to miejsce. Solidny, ciosany kamień. Do tego koła była przybita Sabrina. Coś ochroniło koło przed płomieniami. Jest niemal nienaruszone. Mmm, świeże drzazgi i dziury. Ktoś niedawno wyrywał gwoździe z koła. Na wszelki wypadek wezmę jeden. Odtworzenie okoliczności egzekucji powinno umożliwić mi przywołanie ducha Sabriny i zmuszenie go do zdjęcia klątwy. Draugiry i mgła zostaną, ale przynajmniej król będzie bezpieczny. Muszę ustalić, co tu się wydarzyło. Znaleźć świadków egzekucji. Dowiedzieć się, jak zginęła Sabrina. Wówczas będę mógł uwolnić Henselta od klątwy. Mam dwa tropy. Kult Sabriny i tajemniczego złodzieja gwoździ, odpornego na aurę tego miejsca. Pora popytać żołnierzy.
Pooglądałeś, pomacałeś. Chyba już wystarczy, co? Zabierajmy się stąd!
Wy zapaliliście te świece?
My.
Co cię to obchodzi?
Palicie je dla Sabriny?
Uważasz, że to głupie? Po co palić świece w takim miejscu, tak? Wszystkie niedowiarki tak mówią.
Czuję ich wzrok. Jesteśmy obserwowani. Nie wyjdziemy z tego żywi. Zachciało mi się gusła odprawiać.
Nie wierzysz natchnionemu? Nie musisz. Ale spróbować nie zaszkodzi, prawda?
To stary dureń! Przez niego się w to wpakowaliśmy!
Kim jest natchniony?
Od niego się to wszystko zaczęło. Opowiada o cudach, które dzieją się w tym kręgu.
Ja mu wierzę. Wiesz czemu? Mieszka głęboko w wąwozach, ale coś nad nim czuwa i chroni go przed tymi wszystkimi harpiami.
Jak udało wam się uniknąć utopców?
Był z nami natchniony. Przeprowadził nas, ale potem sobie poszedł.
Widzieliście, jak palono czarodziejkę?
Trzy lata temu już służyliśmy pod Henseltem, ale tylko piąta kompania zabezpieczała stos.
Ponoć król nie chciał robić z tego widowiska. Niektórzy żołnierze nigdy tu nie byli, ale są tacy, którzy wchodzą do kręgu w poszukiwaniu szczątków.
Dla ciebie to tylko gusła, na których można zarobić. Depczesz popiół, by znaleźć stare gwoździe.
Jak ten ciężkostraj, który handluje pod karczmą.
Pomyliłeś mnie z kimś.
Tak? To oddaj gwóźdź.
Zatrzymam go.
Zatrzymasz? Nie słyszałeś, co gadają? Przecież relikwie to fistek dla ludu.
Nie podoba mi się tu.
Już myślałem, że zamierzasz tu nocować.
Znam lepsze miejsca. Chodźmy.
Paskudna okolica. Pomyśleć, że biją się o tę ziemię od pokoleń.
Jak tylko wychodzę poza palisadę, ciarki mi chodzą po plecach.
Może Zywik miał rację. Trzeba było...
Ale jesteśmy. Siedliska utopców to nie najlepsze miejsce na piknik.
Zaraza, gdyby nie ty, pożarłyby nas.
Zawdzięczamy ci życie, Wiedźminie. Cywik nie może nas przyłapać.
Nie rób, bracie. Sabrina ochroniła nas przed...
Matka mu mówi, idą po ciebie, sołtys werbunkowy. Akurat świniobicie mieli.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, tej chędożonej mgły.
Póki płacą żołd, póty mogę tu siedzieć.
Czego chcesz, Wiedźminie?
Żołnierze, których szukałeś, utknęli w kręgu Sabriny.
Zafajdane durnie, guseł im się zachciewa. Będą szorować latryny do odwołania. A tobie dziękuję, żeś się o nich zatroszczył. Oto twoje wynagrodzenie.
Ponoć poza obozem żyje człowiek, którego nazywają Natchniony. Spotkałeś go?
Żołnierze o nim gadają, ja nie miałem okazji. Jeśli go kiedyś zobaczę, pożałuję, że mącił moim ludziom we łbach tymi zabobonami.
Pod kantyną jakiś żołnierz handluje śmieciami, które zostały po egzekucji Sabriny.
Wiem, typek od zaopatrzenia, ten jego interesik mąci w głowie żołnierzom. Nagle wszyscy uwierzyli, że drzazga w kieszeni ocali ich na polu bitwy, cholerni durnie.
Po tym, co wydarzyło się tu trzy lata temu, nie dziwię się. Są przerażeni.
Powiem ci jedno, Wiedźminie. W bitwie mogę liczyć na swoją tarczę i zbroję i na towarzyszy, jeśli jeszcze żyją. Wielu z tych chłopaków zginie pod Vergen. Nawet jeśli będą mieli kieszenie wypchane mistycznymi drzazgami po srebrnika za sztukę. Chcę, żeby się bali. Kiedy zagrzmi stal, mają być czujni psia krew. Jeśli będą szli tempo do przodu, dufni w swoje zardzewiałe gwoździe i popiół, zostaną bez szans.
Widziałeś egzekucję Sabriny?
Na miejsce wysłano tylko piątą kompanię, a żałuję, bo z chęcią zobaczyłbym, jak zdycha, należało jej się. To, co zrobiła chłopakom. No, oglądałem się w życiu potworności, uwierz mi. Mój brat zginął podczas puczu w Rinde. Jakiś mag zagotował mu krew w żyłach. Widziałem też żołnierza, który gwałcił martwą elfkę. Ale to, co zrobiła ta wiedźma... Ludzie stopili się tam jak ołowiane figurki, Wiedźminie. Czegoś takiego nie da się zapomnieć.
Będę uważał na ogień. Bywaj.